Może taka jedna myśl z okazji rocznicy tragedii smoleńskiej. Różni ludzie w różnych gremiach, za pośrednictwem różnych mass mediów podpowiadają nam wiele różnych rzeczy, a może i tu pod krzyżem agentura też nam coś podsuwa, czego nie powinniśmy robić, co powinniśmy robić. Z pewnością warto przeżyć tę rocznicę, będąc umysłem i sercem przy jednym podstawowym temacie. Ten temat nazywa się prawda. Możemy postawić sobie to pytanie, czy po roku jesteśmy bliżej prawdy o przyczynach tragedii smoleńskiej. Możemy postawić sobie pytanie, czy ci, którzy są odpowiedzialni za losy naszej ojczyzny, wypełniając różne funkcje i zadania publiczne, uczciwie zmierzają w kierunku ujawnienia prawdy naszemu narodowi. Nie stosuję polemiki wobec kogokolwiek, ale wśród różnych, nawet najpobożniejszych zaleceń i duchowych rad warto zachować w sercu i w umyśle ten jeden podstawowy temat. Ten temat nazywa się prawda. Nie godzi się zamazywać pobożnymi radami pamięci o tych, którzy zginęli. Nie godzi się zamazywać pobożnymi radami dawanymi naszemu narodowi pamięci o tych, którzy zginęli. Ludzką rzeczą jest pamiętać o zmarłych. Te słowa padały w ciągu tego roku wielokrotnie. I tak jest. Tragedii o takim wymiarze nie było w historii świata. Biada nam, gdybyśmy zapomnieli, gdybyśmy zaniedbali pamięć i gdybyśmy zniechęcili się czy zrezygnowali z dążenia do prawdy. Po dziesiątego kwietnia Widzę tutaj Polaków serdecznych w tym miejscu, aby nadal kontynuować pamięć, prawdę i nadzieję. To miejsce stało się z wyboru Boga i z wyboru Polaków uczciwych miejscem szczególnym. Jest takim przez ostatni rok, jest takim dzisiejszego wieczoru i takim pozostanie. Niech nam Pan Bóg pobłogosławi na te najbliższe dni.